Dzień dobry kochani, witam Was na moim kanale. Witam Was w H and M. Jestem tutaj tylko dlatego, że obok jest niedaleko mój synek Oliwerek. Dzisiaj w szkole lekcji nie mieli, tylko mają taką, ym, taki program, że y, są od czasu do czasu takie dni, gdzie oni ym, pracują jakby, no pracują, <laughs> tak. E, takie skrzynki zbierają i układają je, y, i za to będą dostawali pieniążki, które będą przeznaczone za rok na wycieczkę do Barcelony. Także to jest tu niedaleko, już mam go za jakąś małą pół godziny odebrać, dlatego sobie pomyślałam, że wstąpię tu, y, i zrobię Wam mierzymy y, jesienne. Zapraszam. Jako pierwszy set to jest taki kombinezonik czarny, który myślałam, że źle ubrałam, ale nie, tak chyba za duży wzięłam, bo mi się tak trochę taka tutaj M-kę wzięłam, ale widzę, że jest metka z tyłu, także nie, nie ubrałam odwrotnie. Tak mi się wydaje, że tutaj tak jakby pusto jest trochę, tak jak widzicie z bliska. Myślałam, że może to ma być na półdupkach, ale nie. Metka jest z tyłu. Spodnie powinnam być, wziąć troszeczkę krótsze, na to wygląda. Guziczki, tak jak widzicie, na ramionku, na jednym. I tutaj mamy też, także to jest takiej elegancji dodaje trochę, no nie? Fajne, to jest tylko, że to jest sztuczny materiał, także troszeczkę szkoda, ale ja w takich rzeczach będę się szybko pociła, także jest mi niekomfortowo po prostu, ale to tak bardzo elegancko, fajnie wygląda i też jakby, jakby, no nie jakby, bo jest wygodnie jak sportowo, bo to jest wszystko takie miękki materiał, taki troszeczkę gumkowaty i no fajnie uszyte, delikatne, takie rozszerzone nogawki. Ej, fajne, tylko że szkoda, że ten materiał taki sztuczny. To macie takie są nogawki szerokie. To są takie proste, nie są rozszerzane na dole, tylko całe proste. No i materiał jest fajny. Tu jest gumka, taka krótka bluzeczka. Bluzeczkę mam eskę, bo nie było emek, ale pewnie bym wzięła emkę, ale w sumie eska na mnie pasuje, ale jak już bym coś miała, wiecie, sięgać, to już by mi brzusio było widać, a spodnie może rzeczywiście powinnam mieć eski. O tak by było, tak trochę nasztramowane bardziej. Chociaż dużej różnicy nie ma, bo one nie są jakby za długie te spodnie.
Następny się ubieram w secik, bo Oliwa niech na mnie nie czeka lepiej. To jest numer do bluzeczki, a to numer do spodni. Tutaj mam fajne takie spodnie. Znowu to jest trochę sztuczny materiał. Też są takie szerokie, ale już tak są dopasowane. Zobaczcie, jaki fajny jest wysoki stan. I fajnie te guziki tak jakby talię robią, tak troszeczkę ym, rozszerza tutaj biodra. Ale wiecie co? Wzięłam taką zwykłą podkoszulkę, sto procent bawełna. Zobaczcie, jak ona jest fajnie uszyta. Ona jest taka prościutka i taka, zobaczcie, tak fajnie się układa. Także stwierdziłam, że z tego zrobię set, dlatego że do tej, do tych spodni jest pełno tych takich marynarek, ala, ala to, co przymierzałam wcześniej. I kremowe, i czarne, ale to już by było tak trochę dla mnie za dużo, dlatego że yy, no tak mi się tak spodobało, tak wiecie, trochę elegancko, a trochę też tak yy, schludnie. A po drugie, ja mam okulary, które są złote. Tego złota może by było za dużo jak na co dzień, dlatego yy, no jakiś tam łańcuszek złoty można sobie, biżuterię jakąś, yy, zegarek złoty yy, dopasować do tego, żeby wtedy dużo nie było. Także jak, co wy na to? Fajne, zwykłe takie spodnie, ale naprawdę są takie mm, też, no sztuczny materiał, ale miękkie i gumkowate. Jak to ja mówię, gumkowate, no nie? I do tego przymierzę taki fajny ten ym, swetr. Także już Wam pokazuję. Tutaj mam swetr i on y, nie jest to, co myślałam, że będzie, ale jest naprawdę mięciutki. Zobaczcie. To jest tego takiego, wiecie, już nie raz H and M miał te swetry. One są fajne, takie rozciągliwe, ale ja nie wiedziałam, nie zwróciłam uwagi, że mają ten rozporek z boku. Chociaż to jest też jakby okej. Spodnie nadal, wtedy jest taka, taka stylówka bardziej jakby na co dzień, no nie? Ja myślałam, że fajny by był swetr taki, wiecie, ale dotąd ja nie wiedziałam, że on jest taki duży, a ja w ogóle też M-kę wzięłam. Ja myślałam o takim czymś, wiecie, no ale to z tyłu to nie bardzo. Także sobie myślałam, że też by fajnie tak wyglądało. Można ten go wziąć swetr, tylko krótszy po prostu, bo widzicie, on jest na mnie za duży. Także fajna też by była stylówka. Uważam. Jeszcze do tego wzięłam koszulę w ogóle. Zaraz Wam znowu pokażę. Ale swetr jest y, no fajny, fajny. Nie mogę tutaj sobie rąk do kieszeni wziąć, bo te spodnie akurat kieszeni nie posiadają. Numer do tego sweterka w paski. Jak zwykle Kolor przekłamuje. No nie wiem, jak Wam pokazać. Widzicie, to jest ten materiał, który oczywiście zapomniałam, bo robię Wam wideo, to jest typowa ja zapominam, ale ten pieluchowaty, dla tych, co wiedzą, o co mi chodzi, pieluchowaty. Fajna koszula, znowu brałam na te same spodnie, dlatego że chodziło mi właśnie o to, że u nas często odpila, odpinają sobie koszulę. Mimo że to jest taki elegancki tutaj styl. O, po rękawki. I tak po prostu sobie chodzimy. Jak jest pogoda taka jak dzisiaj, a dzisiaj jest za ciepło na kurtkę, ale wieje, także taka, taka, taka koszula, taka delikatna, która jest w ogóle, nie ma nic wspólnego, żeby musiała pasować. Tak wiecie, tak, tak na szybkiego, ale że kolory są takie neutralne, to to fajnie, fajnie w sumie pasuje. Co wy na to? Fajna koszula jest bardzo, bardzo wygodna, mięciutka, no i taka dłuższa, bezpieczna. Jak ktoś chce sobie tyłek zakryć, to proszę bardzo. Jeżeli ktoś chce sobie z niej zrobić supeł, zaraz Wam pokażę. Sama sobie zobaczę też, jak to będzie wyglądało i to też jest właśnie możliwość, żeby tak zrobić, bo koszula jest dosyć dłuższa, także będzie, będzie możliwość. Spróbuję. Zobaczcie, więc to tak wygląda, jak sobie zawiązałam, taki mały supeł zrobiłam. Z tyłu trzeba sobie troszeczkę podwinąć, bo koszula była dłuższa, ale to nic nie przeszkadza, dlatego że jest tu tak wąsko, fajnie się tam z tyłu trzyma. I mamy koszulkę, która nas grzeje, a mimo wszystko jesteśmy tak lekko ubrani, bo mamy wszystko porozpinane i to pasuje z tym takim, z tymi guziczkami, które idą tak na, na bok jakby. No i tu mamy ten dekolt, który też tak trochę się w stójkę robi. Także bardzo, bardzo fajne, fajna koszula i to są takie stylówki, które no ja lubię i tu się też teraz nosi. Wraca to wszystko, ta moda. Fajne duże kieszenie, takie niby coś się dzieje, ale jest to nadal takie schludne i neutralne. Jesienna stylówka. Oczywiście biżuteria do tych guzików, jakieś złote łańcuszki i się fajnie wygląda. Takie przełamanie. Co wy na to? Moje białe buty. <laughs> Spróbujemy coś nowego teraz. Aha, jeszcze mam czarny sweterek wzięłam, co pasuje do tych spodni. Zauważam, to jeszcze przymierzymy. Nie, nie zapomniałam całkiem, że go wzięłam.
Tu jest numer do tej koszuli. I znowu matka z jakimiś dziećmi przyszła, będzie głośno. Widzicie? To jest to, co mówiłam. Wzięłam taki swetr, tu nie widać, tu jest ten w taką stójkę. Tu ma guziki, tu ma guziki, tego wszystkiego jest za dużo, a po drugie te dwa czarne kolory są jakby inne. Ale przymierzę ten swetr może, no nie, raczej nie mam tu nic innego. Także tylko tak chciałam Wam pokazać, że jeszcze taki fajny swetr jest. Głośno tam obok, głośno. Numer do tego sweterka.
Podkładam znowu głos, bo w przymierzalni było zbyt głośno. Tu przed chwilą, przed chwilą, za chwilę będziecie widzieli, jak pokazuję Wam, że nie, nie słyszę normalnie sama, co mówię. Także znalazłam tutaj taki y, sweterkowa, sweterkowaty t-shirt, ale wiecie co, to jest taka fajna rzecz, że ja zapomniałam w ogóle, że to wzięłam i to jest taki fajny sweterek, dlatego że on jest krótki, fajne takie bezpieczne ma ramionka, ani długie, ani krótkie, taki niby dopasowany, a luźny i ma bardzo fajną długość, bo te spodnie są troszeczkę z, wys-, z wyższym stanem i to tak fajnie wszystko się komponuje. Kolor jest taki fajny, ani to kremowy, ani brudny, biały, no już bardziej bym powiedziała raczej w podkremowy wpada. No i co? Ja lubię czarne kolory, ale rozświetla mnie ten jasny kolor, bo mam ciemne włosy i tu Wam pokazuję ten sweterek, że ja w sumie go wzięłam z myślą, żeby ubrać go pod spód, tą koszulkę, żeby wziąć pod spód, pod ten sweterek. Ale przymierzałam wcześniej, jest za dużo guzików, wszystkiego by było za dużo i to po prostu nie tak widziałam to. W każdym bądź razie sweterek jest naprawdę, ja nazywam to sweterek, to jest koszulka sweterkowata, jest naprawdę super.
Numer do sweterka. Tu jest numer do tych spodni.
Tu jest numer do tej czarnej koszulki. Tu chciałam Wam pokazać fajną stylówkę, bo jest coś innego niż do tej pory pokazuję. Są to przede wszystkim dżinsy, dżinsy, które ja bardzo rzadko kupuję, bo ja nie lubię za bardzo dżinsów, chyba że, ale to rzadko kiedy. No i tu Wam y, mówię właśnie, że y, o tych dżinsach i tu będę Wam za chwilę pokazywała, że pasują na mnie jak ulał, dlatego że albo są w pasie za szerokie, albo za wąskie, a znowu za długie nogawki. I to tak jakoś nie mogłam nigdy dopasować. W każdym bądź razie przełamanie to jest ta fajna bluzka. Ona jest ze sztucznego materiału, z poliestru, ale jest takie fajne przełamanie do tych szerokich nogawek, Yy, taka elegancja, taki, takie koronki, nie koronki, tylko falbanka. Bardzo to mi się podoba. Tu z bliska Wam pokazuję, że print to są takie kwiatuszki bardzo delikatne, niebieskie, w tym samym odcieniu jak dżinsy. Yy, oczywiście kamera tego nie pokazuje. W każdym bądź razie bardzo fajny set, bardzo mi się to podoba i chciałam Wam podziękować za dzisiaj, bo już yy, kończę, muszę jechać po Oliwerka, muszę zdążyć, także jeżeli Wam się wideo podoba, to proszę o kciuka do góry i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa! Tu jest numer do tej bluzeczki.
Tu są spodnie jeansowe i numer.